It's everywhere. I wish I could just tear it all off.
Chciałabym ją zerwać.
No amount of exercise or weight loss makes it go away.
Żadne ćwiczenia nie pomagają. Schudłam o połowę i wyglądam tak.
I've lost over half of my body weight, and this is what I look like. I think sometimes some people, when they have gastric bypass, they think that after they lose the weight, they're gonna be a normal person with a normal body.
Niektórym wydaje się, że kiedy schudną, będą normalni i ładni.
When you've been extremely obese, it's not really the case.
Duża otyłość to uniemożliwia. Nie odzyskujesz ładnego ciała.
You're not left with a normal body. My excess skin prevents me from kind of being visible and getting to know people.
Moja skóra każe mi się ukrywać. Chowam się za torebką, za czymkolwiek, bo boję się, że ktoś zobaczy, albo będzie mnie osądzał, albo śmiał się z mojego wyglądu.
I'm always trying to hide behind my purse or whatever else I can carry to conceal myself, because I'm afraid that people are gonna see me or people are gonna judge me or make fun of me or hate me just because of the way I look and not even give me a chance. So I find things to hide behind, and if people can still see my body, I get extremely uncomfortable.
Ciągle się za czymś chowam. Dziwnie mi z tym, że coś widać.
I feel bad that I've lost all this weight and I still feel alone because I've always felt kind of alone.
To nie fair, że tyle schudłam i nadal czuję się sama, bo zawsze się tak czułam.
I'm always running from situations with people, and I never get to meet anyone new.
Zawsze uciekam od ludzi i nie mogę nikogo poznać.
Like if I saw a pretty woman in my neighborhood, I would never go up and talk to her and assume that she would be my friend because of how my body looks.
Nigdy nie podeszłabym do pięknej kobiety, żeby się zaprzyjaźnić, bo mam brzydkie ciało.
I've always been ashamed of my body.
Zawsze się go wstydziłam.
It used to be because of how large I was.
Kiedyś chodziło o tuszę.
At my heaviest, I weighed three hundred thirty-six pounds.
Maksymalnie ważyłam sto pięćdziesiąt dwa kilogramy.
I felt completely ashamed, and I, I tried to avoid looking in the mirror as much as possible.
Wstydziłam się i unikałam luster jak tylko mogłam. Długo unikałam zważenia się.
I know I avoided weighing myself for a long, long time, but when I finally did, I saw that I'm three hundred thirty-six pounds, and I started to think, how long am I gonna be mobile and how long am I gonna be alive?
Kiedy to zrobiłam i zobaczyłam, ile ważę, pomyślałam, kiedy przestanę się ruszać albo umrę.
So I decided that I want gastric bypass surgery now.
Zdecydowałam się na wyłączenie żołądkowe.
Whatever I have to do, I'm gonna do it.
To była moja najlepsza decyzja.
And at the time, it was the best decision I had made in my life.
Immediately after the surgery, I mean, suddenly there was a lot, <laughs> a lot of change very quickly.
Natychmiast po operacji bardzo się zmieniła.
But even I was surprised by how much weight that she actually lost.
Nawet ja byłem zaskoczony tym, jak schudła.
The next time I weighed myself after surgery, I had lost eighteen pounds.
Gdy zważyłam się po operacji, schudłam osiem kilogramów.
And then, you know, a few more days after that, it was another ten pounds.
Kilka dni później schudłam cztery i pół. Chudłam w oczach.
All the weight. Like, it just fell off. So today, I weigh one ninety-eight point two.
Dziś ważę dziewięćdziesiąt kilogramów.
Yes, one. This is the first time since I've been like ten or eight or something like that.
Mniej niż sto. Dawno nie ważyłam mniej niż sto kilogramów.
Lauana had always wanted to be smaller.
Lona zawsze chciała być mniejsza, zdrowsza.
She wanted to be healthier. And when she first started losing weight, she was very happy.
Gdy zaczęła chudnąć, była zachwycona, bo widziała efekty, a waga stale spadała.
She could start seeing it on herself, and it just kept on coming off and off and off.
Lauana did wonderfully.
Szło jej doskonale.
She got a personal trainer.
Miała trenera. Cztery, pięć razy w tygodniu ćwiczyła.
She was at the gym four and five days a week.
I was thrilled.
Szłam jak burza.
Finally, I got to just be normal.
Wyglądałam prawie normalnie, tylko jedno się nie zgadzało.
But then I realized something was wrong. I got to the point where I started to have this hanging skin, and no amount of weight loss was making it go away.
Skóra zwiotczała i mimo że chudłam, nie ściągała się.
It actually made it worse.